Od roku 2020 nastąpił wzrost liczby zakażeń STI, czyli tutaj jest kiła, chlamydia, rzeżączka, jak i wzrost zakażeń HIV w populacji w Polsce. I ten wzrost kształtuje się na poziomie około, no tak procentowo zawsze było to około 1000 nowych przypadków. Jeżeli chodzi na przykład o HIV, w ostatnich dwóch latach ta liczba wzrosła znacznie więcej. Mamy teraz około ponad 2500 nawet zakażeń wirusem HIV, czy 2000 zakażeń kiłą, z rzeżączką, około 1000 nowych zakażeń, a zawsze te liczby były no, poniżej 1000, tak? Około 200-400 przypadków rocznie. To może być związane zarówno z zwiększoną świadomością osób, które chcą sprawdzić, czy są zakażone, czyli zarówno ze zwiększonym testowaniem i tak mamy nadzieję, że tak jest, że to między innymi wynika z tego, że po prostu osoby chcą wiedzieć, czy są zakażone, idą i się testują. Oczywiście może to być związane z nowymi zakażeniami, no ale tego jakby bez badań diagnostycznych, badań epidemiologicznych nie jesteśmy w stanie do końca powiedzieć. Na pewno związane jest to z obecną sytuacją, z tym, że mamy napływ osób z innego obywatelstwa niż polskie i w tej grupie też na pewno ten wzrost zakażeń przez to jest bardziej, no jakby więcej tych osób jest zakażonych, tak? I jakby to też podnosi nam te statystyki, jeżeli chodzi o nowe i nowo zarejestrowane zakażenia u nas.
Taka formuła, w której pacjent mógłby wykonać od początku do końca diagnostykę w kierunku HIV i innych infekcji przenoszonych drogą płciową, ale też mieć leczenie, powinno być oczywiście więcej. To jest zresztą bardzo ważne, dlatego że to są bardzo intymne i bardzo takie wrażliwe aspekty naszego życia. I bardzo ważne jest, aby w takich powstały miejsca, w których są specjaliści, którzy po pierwsze nie boją się mówić czy pytać o seksualność, o zdrowie seksualne, o nasze rytuały seksualne, ale do tego jeszcze, w których gromadzeni są specjaliści z tej dziedziny, którzy potrafią poza tą sferą psychoseksualną jeszcze zajmują się sferą medyczną, tak? Gdzie przechodzimy od badania poprzez rozmowę do leczenia.